Wydawnictwo Albatros zaprasza do wysłuchania książki Toma Phillipsa zatytułowanej Prawda. Krótka historia wciskania kitu. Przełożyła Maria Gębicka-Frąc. Czyta Maciej Kowalik. Dla moich rodziców, którzy zawsze uczyli mnie cenić prawdę. Chociaż do waszej informacji ustaliłem, że to wy byliście wróżką zębuszką. Święty Mikołaj będzie zły, kiedy się dowie, że kłamaliście. Najbardziej uderzającą sprzecznością naszej cywilizacji jest głoszony przez nas fundamentalny szacunek do prawdy i głębokie lekceważenie, z jakim ją praktykujemy. Vilhjálmur Stefansson, Adventures in Error, 1936. Od autora. Niniejsza książka jest poświęcona rzeczom, które nie są prawdziwe. Z dość oczywistych powodów oznacza to, że ubiegły rok spędziłem w stanie prawie bezustannego zdenerwowania. Zajmuję się tu historią, a historia nawet w najlepszym wypadku jest skomplikowana, pełna tymczasowych prawd, półprawd i całkowitych mitów. W poprzedniej książce, która dotyczyła porażek, napisałem: szanse, że książka o wpadkach nie zawiera żadnej wpadki, są szczerze mówiąc minimalne. I owszem, po jej ukazaniu znaleźliśmy ich kilka, na szczęście żadna nie była szczególnie straszna. Jeśli pisanie na temat porażki wydawało się kuszeniem bogów losu, to wybieranie kłamstwa na temat kontynuacji jest właściwie równoznaczne z zapewnianiem bogom pewnego gola. I bądźmy szczerzy, jest mało prawdopodobne, żeby bogowie losu spudłowali, strzelając do pustej bramki z 2 metrów. Nie z taką kondycją, w jakiej są obecnie.